Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was serdecznie szkraby witam na tej dzisiejszej drodze krzyżowej, którą wspólnie przeżywać będziemy. Zachęcam, żeby skupić się na tej drodze krzyżowej. Jeżeli ktoś ma możliwość, żeby albo wpatrywał się w krzyż, albo wziął go i postawił na przykład na stole, gdzie siedzi. Także zachęcam wszystkich do wspólnego włączenia się, gdy będziemy śpiewali. Można także sobie pośpiewać, można także uczestniczyć. Zachęcam, żeby był to dla nas wszystkich czas takiego duchowego wzrostu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, przychodzę dzisiaj na tę drogę krzyżową z mocnym postanowieniem. Będę razem z Tobą niósł krzyż moich grzechów przez wszystkie stacje. Przejdę z Tobą drogę krzyżową i złożę przy każdej stacji moje grzechy, słabości, braki i zaniedbania. Chcę razem z Tobą wyzbyć się tego, co złe w moim życiu, bym potrafił jeszcze mocniej kochać Ciebie, moich rodziców, rodzeństwo, kolegów czy koleżanki. Chociaż jestem dzieckiem, to już dziś chcę podążać razem z Tobą drogą świętości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Nikt na Ciebie, Jezu, nie chce patrzeć. Nikt nie chce Ciebie uniewinnić. Stoisz tam jakże samotny i opuszczony, ze schyloną głową i słuchasz wyroku skazującego. Jesteś niewinny, jednak w cichości swego serca przyjmujesz ten niesprawiedliwy wyrok. Jakże często ja, Jezu, osądzam ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Wiele razy usłyszawszy plotkę, przekazuję ją dalej. Wydaję wyrok i nie obchodzi mnie, czy moimi słowami nie ranię innych ludzi. Weź, Jezu, ode mnie grzech osądzania i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Drzewo krzyża jest bardzo ciężkie. Belka mocno rani Twoje boskie ciało, jednak Ty podejmujesz się tego zadania. Przyjmujesz krzyż na swoje ramiona bez słowa sprzeciwu. Panie Jezu, a ja narzekam, gdy muszę wywiązać się z obowiązków szkolnych czy domowych. Nie lubię brać na własne barki krzyża zadań, które stawiają przede mną rodzice czy nauczyciele. Jakże często buntuję się z tego powodu, jestem niezadowolony lub zły. A mój bunt to nic innego jak lenistwo. Weź, Jezu, ode mnie grzech lenistwa i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Jezu, jak boli ten pierwszy upadek pod ciężarem krzyża. Padasz, jakby tego było mało, krzyż boleśnie przygniata Cię do ziemi. Tak mi trudno patrzeć na ten widok, Ciebie przygniecionego pod ciężarem moich grzechów. Ostatnio wyśmiewałem się z kolegi, że był słabszy od innych, że nie ma nowych rzeczy, że nie ma pieniędzy na słodycze. Mój śmiech ranił go i przygniatał do ziemi, tak jak Ciebie krzyż. Weź, Jezu, ode mnie grzech wyśmiewania i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Pewnie ucieszyła Cię, Jezu, twarz Maryi, którą spotkałeś na tej drodze. Wszyscy krzyczeli na Ciebie, życzyli Ci szybkiej śmierci, a Twoja mama po prostu przy Tobie była, nic nie mówiąc. Jakże często nie mam szacunku do mamy i taty. Wiele razy jestem im nieposłuszny, obrażam się na nich, mówię, że ich nienawidzę. Moimi słowami ranię serca, które tak bardzo mnie kochają. Weź, Jezu, ode mnie grzech braku szacunku do rodziców i przybij go do swojego krzyża.
Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Twoje ręce zaczynały słabnąć pod ciężarem krzyża. Żołnierze przymusili Szymona z Cyreny, aby Tobie pomagał w niesieniu krzyża. Czynił to z odrazą i niechęcią, bo przecież byłeś traktowany jak skazaniec, a on był człowiekiem wolnym. Gdy ktoś poprosi mnie o pomoc, a ja nie mam czasu, udaję, że nie słyszę. Gdy mnie ktoś przymusi do pomocy, wówczas wywołuje to we mnie niechęć, złość i wtedy się obrażam. Weź, Jezu, ode mnie grzech pychy i przybij do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Podbiega do Ciebie Weronika i ociera Twoją umęczoną twarz. Czujesz chwilową otuchę. Za chwilę na Twojej twarzy znowu pojawi się pot, krew i kurz. Jednak gest Weroniki jest jak łyk zimnej wody w upalny dzień. Zdarza się, że myślę jedynie o sobie. Wydaje mi się, że to ja jestem najważniejszy na świecie. Staram się nie widzieć osób, którym mógłbym chociaż odrobinę pomóc, bo przecież liczę się tylko ja. Weź, Jezu, ode mnie grzech egoizmu i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Pan Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Drugi upadek jest bardziej bolesny niż pierwszy. Przed Tobą jeszcze daleka droga do końca, a Ty, Jezu, nie poddajesz się mimo zmęczenia, bólu i ran. Upadasz, aby za chwilę powstać i iść dalej. Ja niestety bardzo szybko się zniechęcam. Gdy staram się coś zrobić i wymaga to ode mnie trudu, zamiast próbować dalej, ja się poddaję. Brakuje mi wytrwałości w ciągłej pracy nad sobą. Weź, Jezu, ode mnie grzech braku wytrwałości i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Spotykasz, Jezu, kobiety, które lamentują nad Twoim losem. Patrzysz na nie i mówisz im, aby bardziej płakały nad sobą i swoimi dziećmi niż nad Twoim losem. Wiele razy widziałem, że sprawiam przykrość rodzicom, nauczycielom, kolegom czy koleżankom. Wiele osób przeze mnie płakało, bo zraniłem je swoim słowem lub czynem. Weź, Jezu, ode mnie grzech odrzucania innych i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Jesteś już, Jezu, bardzo zmęczony. Nogi odmawiają Ci posłuszeństwa i upadasz pod ciężarem krzyża. Żołnierze krzykiem i szturchańcami zmuszają Cię, żebyś wstał i szedł dalej. Zdarzają się takie chwile w moim życiu, że staję się takim żołnierzem, zwłaszcza względem moich rówieśników. Biję się, przezywam, szturcham, zwłaszcza słabszych od siebie. Przez takie zachowanie nie jestem świadkiem Twojej miłości. Weź, Jezu, ode mnie grzech braku miłości do bliźniego i przybij go do swojego krzyża.
Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Jesteś już, Jezu, na miejscu, gdzie będziesz ukrzyżowany. Żołnierze zrywają z Ciebie ubranie i wystawiają Twoje umęczone ciało na widok publiczny. Nieraz ja także używam brzydkich słów, rysuję nieprzyzwoite rysunki, opowiadam kawały, które są niemoralne. Zapominam, że ciało jest świątynią Ducha Świętego i powinienem je szanować zarówno u siebie, jak i u innych. Weź, Jezu, ode mnie grzech nieczystości i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Okrutni rzymscy żołnierze przybijają Twoje ręce i nogi do krzyża. Nie przejmują się, że sprawiają Ci ogromny ból. Jest to dla nich obojętne, a Ty, Jezu, tak bardzo cierpisz. W szkole dzieci mają lepsze tornistry czy rowery niż ja. Pojawia się we mnie zazdrość, że oni dostają wszystko, co chcą, a ja tego nie mam. Każdy przejaw zazdrości to jak wbicie gwoździa w Twoje umęczone ciało. Weź, Jezu, ode mnie grzech zazdrości i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Twoja męka dobiegła końca. Umarłeś za mnie na krzyżu. Oddałeś swoje życie, abym ja mógł kiedyś osiągnąć niebo. Nie potrafię Ci za to nawet dziękować. Przychodzę na mszę świętą i nawet nie chcę z Tobą rozmawiać. Bardziej zajmuje mnie rozmawianie, przeszkadzanie na Eucharystii, a przecież ten czas to jest spotkanie Twojej wielkiej ofiary dla mnie, ofiary krzyża. Weź, Jezu, ode mnie grzech rozrabiania na Eucharystii i przybij do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Pan Jezus zostaje zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Maryja przyjmuje na swoje kolana Twoje umęczone ciało. Bierze je z taką czułością, jakby chciała Cię nigdy więcej nie skrzywdzić, nigdy więcej nie zranić. Moi rodzice poświęcają dla mnie wiele, często własne marzenia i plany. Starają się, aby niczego mi w życiu nie zabrakło, abym miał wszystko, co jest mi potrzebne do życia. Jednak często nie ma we mnie wdzięczności, a jest jedynie żądanie, aby dostać więcej. Jezu, weź ode mnie brak wdzięczności i przybij go do swojego krzyża. Zmiłuj się nad nami, Panie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Dobrzy ludzie owinęli, Jezu, Twoje ciało w płótno i położyli je w grobie. Wiedzieli, że tylko tyle mogą zrobić, aby Ciebie uszanować. Ja wiem, że powinienem się modlić za wszystkich ludzi, zarówno tych żyjących, jak i zmarłych. Wiele razy rano zapominam o modlitwie, bo spieszę się do szkoły. Wieczorem mi się nie chce, bo jestem zmęczony. Zapominam o rozmowie z Tobą zbyt często. Weź, Jezu, ode mnie grzech braku modlitwy i przybij go do swego krzyża.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Przeszedłem, Jezu, razem z Tobą całą drogę krzyżową. Zostawiłem przy każdej stacji moje grzechy. Osądzanie, lenistwo, wyśmiewanie, brak szacunku do rodziców, pychę, egoizm, brak wytrwałości, odrzucanie innych, brak miłości do bliźniego, nieczystość, zazdrość, rozrabianie na Eucharystii, brak wdzięczności i brak modlitwy. Spal te wszystkie moje grzechy w ogniu swojej miłości, bym już nigdy Ciebie nimi nie zasmucał. Pozwól mi z czystym sercem oczekiwać poranku zmartwychwstania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szkraby, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą wspólną drogę krzyżową. Do zobaczenia za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.